Koncerty to jest zawsze bardzo magiczne przeżycie, ponieważ to jest bezpośredni kontakt z ludźmi, którzy słuchają płyt. I wiesz, oni przychodzą przygotowani w pewnym sensie i gdzieś to jest takie energetyczne zdarzenie, ale widząc przed sobą tłum ludzi, którzy śpiewają teksty, które w którymś momencie mojego życia były dla mnie ważne, bo ja jakby tylko tak piszę i w ogóle podchodzę do muzyki bardzo emocjonalnie i widząc, że dla nich również jest to ważne, to jest po prostu takie poczucie, że jest się potrzebnym. I to jest fantastyczne, bo to właściwie tylko dzięki ludziom, wiesz, ta muzyka cały czas istnieje, no bo gdyby nie oni, to przecież po co robić płyty tak naprawdę? Dla siebie do szuflady to nie jest to samo. I mam wielkie szczęście w życiu, że <clears throat> odkąd zaczęłam, była to zawsze moja praca. I to słuchacze nadają jej sens. Niezależnie od tego, na ile emocjonalnie żyję, mam taką tendencję do po prostu wbijania się w emocjonalne kłopoty non-stop, wynajdywania trudnych charakterów i pracy z tym, ale jednocześnie jest to wycieczka, która w jakimś tam sensie jest na tyle inspirująca i jakby wspierająca mój rozwój jako człowieka, bo patrząc na to wszystko z punktu obserwatora, rzeczywiście można zrobić więcej niż po prostu mając spokojne, ciche życie, że to ma potem sens. I rzeczywiście spotkałam się z dużą ilością opinii, że dla ludzi jest to ważne. A na koncertach bardzo dużo się dzieje bez słów. Są piosenki i wszyscy je przeżywamy, jesteśmy w jednym miejscu. Zresztą ja tak naprawdę grając imprezy, wiesz, od 200 po 10 tysięcy ludzi, te klubowe takie trasy traktuję z wielkim, wielkim sentymentem. Bo jednak jest to energia, której się nie da na żadnym festiwalu powtórzyć. To jest zupełnie inne przeżycie. Nie masz tych, wiesz, 10 po prostu metrów przestrzeni przed sobą, a potem tłumu ludzi, tylko pracujesz z, nie wiem, 400, 500 czy 700, nie wiem, osobami, 700 osobami, które są w tym miejscu z tobą i naprawdę czujesz tą energię. I wydaje mi się, że takie wieczory są taką właśnie wymianą dla wszystkich. Jak wychodzę na scenę, to zawsze czuję się naga. Ale też w życiu prywatnym jestem prywatna i to, co się dzieje w moim życiu prywatnym, trzymam dla siebie i jakby jest jakaś sfera w moich tekstach i w mojej muzyce, która pozostaje moja, którą ewentualnie są w stanie rozszyfrować ludzie bezpośrednio związani z tymi tekstami lub przyjaciele.
Natomiast jakby energetycznie, wychodząc na scenę, jestem naga, bo to jest założenie mojej pracy. I nie pozostawiając sobie żadnego kokonu, komunikuję się z ludźmi. A publiczności nie da się oszukać. I tak naprawdę mam wrażenie, że to właśnie szczerość jest powodem, dla którego oni tam są. Jeżeli miałabym cokolwiek ukrywać, na scenie oczywiście, to w tym momencie moja praca nie miałaby sensu. Bo muzyka to jest taki element kultury, nie tyle kultury czy sztuki, co życia, z którym absolutnie wszyscy się komunikują. Jaka by ona nie była, nie jest to obraz, który wisi w muzeum, tylko jest to coś, co słyszymy wszędzie. Od dźwięków, które nas inspirują, wiesz, ćwierkających ptaków czy szumu powietrza, po to, co jest w radiach, w momencie, kiedy wsiadasz do taksówki, albo czy jesteś, czy sam dokonujesz tego wyboru, czy czegoś słuchasz, czy jest ci to dane. Ona jest wszędzie i my się z tym komunikujemy. Więc wydaje mi się, że szczerość jest po prostu absolutnie nieodłącznym elementem mojej pracy.